Cześć, z tej strony Timmy, jest ze mną Przypu.
Siemaneczko.
I gramy sobie w minigame o nazwie Pig Wars. Pig Wars polega na tym, że musimy zabijać swoich przeciw- przeciwników. Musimy ich zabijać z łuku. A żeby strzelać z łuku, musimy mieć...
Moja świnka nie chce jeździć!
To weź ją zachęć tą marchewą. A żeby właśnie zabijać i strzelać z łuku, musimy e, siedzieć na świni. A żeby siedzieć na świni, musimy...
Yeah, man.
Fuck, nie byłem na świni! Fuck! Ej, nie mogę zginąć.
Jedź, świnko, jedź. Ale te świnki są nieposłuszne, what the fuck.
No, są nieposłuszne. Dobra, zabiłem typka.
Nixon, to my mamy sojusz, tak? Timmy.
Tak.
No ja w ogóle z góry przepraszam, że czasami jeszcze będę mówił do Timmy'ego Nixon, ale wiecie, ciężko mi się też będzie przyzwyczaić.
No, mi też czasami... Fuck, wjechałeś mi prawie pod ten. Dobra. Ło, fuck! Zginęła moja świnia. Fuck, fuck, fuck.
Moja też.
Dobra.
O, szybko, szybko, szybko. Nice.
W ogóle jest czasami taki błąd... Fuck. W ogóle jest jakiś kamper. Dobra, zabiłem z... A, tego kampera. Fuck, zginęła moja świnia.
Moja żyje.
Uff, żyję.
Wyklep tego typa.
No, próbuję. <laughs> Wyklep tego typa.
Wyklep mu mordę.
Ja nie mogę zabić typa.
Jest, sklepałem mu jego świnię. Jego świnka była słabsza niż moja. Oh, fuck this shit, man.
Fuck this shit. Dobra, strzelam w typa. Fuck, ale te...
I to chyba to polega na tym, że jak te świnki wszystkie się skończą, to potem się naparzanka robi, co nie i ten.
Tak.
Wiesz co, bo ja w ogóle pierwszy raz gram w ten minigame i nie jestem tutaj takim profesjonalistą.
Ja grać też gram pierwszy raz, ale już yy, oglądałem go.
Aha, rozumiem.
Shit. Dobra, dostał. I tego trzeba ściągnąć. Kurczę, naprawdę jestem... Znaczy, nie grałem nigdy. Raz zagrałem sobie tak zobaczyć w ogóle, jak to działa, jak to będzie się grało.
Ale my, do, no, no my dobrze w to jesteśmy.
Ale... Ale nigdy jeszcze nie przeszedłem go do końca. O, mam świnię!
Ej, ja ginę, bo ja nie miałem... Fuck!
Jest!
Tam jest ostatnia świnka chyba. Nie, jeszcze są dwie. Tak więc dobrze, dobrze.
Zabiłem! Dobra. Fuck, nie mam świnki. Nie strzelaj we mnie jak coś. Dzięki.
Mhm.
Dobra.
Fuck, ostatnia świnia. Ej, na tego typa, sojusz.
No.
Dobra. Ja tutaj <clears throat> o, próbuję walczyć z moją świnką.
Moja świnka ucieka na ścianę. Ej, ja nie mam wędki z marchewką, ja mam normalną wędkę. Jest.
Jest, zabiłem typa.
Ty, ja mu świnkę zabiję, a nie ty.
Tak?
No. Jest, trafiłem go.
Whatever. To ja trafiłem.
Być może, być może.
Fuck, ma ostatnią świnię.
No. Niedobrze.
Dobra, witajcie po hashtag cięciu. Przypu poszedł sobie jak frajer i, i wygrał przez to, bo, bo ten typek E J M coś tam yy, myślał, że wygrał, ale nie wygrał.
Ej, synek, musiałem pomóc mamie.
Ja mu napisałem, że nie wygrał, chociaż napisałem you, bo po polsku. Yy, nie wygrał i potem wyszedł i Przypu został ostatni, więc że wygrał. Blablabla.
A ja awczyłem, rozumiecie, to awczyłem i wygrałem.
Tak. Dobra. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Prawie wygrałem, prawie wygrałem, ale na tym hashtag cięciu zabił mnie ten E J M, bo, bo w ogóle strzelałem w niego i nic się nie dało zrobić.
Stary, w ogóle moja mama...
Tak więc jeszcze dam się wypowiedzieć temu Przypowi.
Temu żółwiowi. Tak więc, stary, moja mama pozdrawia cię, pozdrawia cały odcinek i moja mama prosiła, żebyście dobili do pięćdziesięciu łapeczek w górę.
Aha, dobra. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli się podobało, kciuk w górę oczywiście, pięćdziesiąt. No, mam nadzieję, że uda wam się dobić. Dobra, tak więc, tak więc to by było na tyle.
Co by się nie dało.
Subskrybujcie jeszcze mój kanał i Przypa, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się i cześć!
Cześć, z tej strony Przypu, a to jest koniec odcinka.
Dobra, koniec!